Cześć, tu Karolina Pytlarz. Witam Was na kanale Świata Pasji. Dzisiaj zrobię kartkę walentynkową. Chciałam zrobić kartkę męską, znaczy kartki męskie. Tutaj są fajne te hasła. <clears throat> Można i te dyskietki wyciąć, i te hasła na tej stronie. Ale właśnie tam rzuciło mi się w oko takie hasło kocham Cię jak szalona. No i strasznie mi się to spodobało. I postanowiłam właśnie zrobić kartkę walentynkową, jako że za niedługo walentynki. A kartki męskie zrobię z reszty kolekcji i zobaczycie prawdopodobnie w następnym filmie. Tak, mam parę arkuszy, także będę chciała je wykorzystać co do skrawka. Ostatnio to jest mój patent na to właśnie, żeby zużywać kolekcję, bo tak jak kupuję cały bloczek, to potem leży. A tak właśnie kupiłam arkusze, które na pewno zużyję i nie będą mi zalegać. I tutaj wycinam sobie wykrojnikiem taką jakby potarganą kartkę z notesu. Już nie pamiętam nazwy firmy, ale on jest też właśnie ze sklepu. Kupiony dawno, dawno temu. No i tutaj ten My Man, on jest ta klisza, dyskietka akurat jest niepełna, więc tak się staram, żeby zasłonić ją troszkę, żeby nie było tego widać. A tą trzecią dyskietkę pomyślałam sobie, że to można wkleić zdjęcie. I ja też tak zrobię. Będziecie to widzieć dopiero na zdjęciach, ale właśnie ze zdjęciem to będzie taka kartka. I wykorzystuję do tego pastę z Easing, którą kupiłam dawno, dawno też chyba. Dalej jest fajna, taka płynna. Nic się z nią nie stało przez ten czas, także <laughs> bardzo się cieszę. I właśnie używam ją tutaj. Jest troszkę podobnego koloru, jak zastygnie, to będzie ciemniejsza. A ja jeszcze sobie pomyślałam, że mogę to pociągnąć czarnym gesso albo czarnym tuszem, żeby to tak postarzyć, bo ona jest błyszcząca.
Żeby tego tak nie było widać, żeby się tak nie rzucało w oczy, to właśnie czarnym gesso albo tuszem myślałam to pociągnąć i tak zrobię właśnie z gesso. Ale właśnie też, żeby troszkę się tam ciekawiej działo w tle, to odbijam też jeszcze tryby na tym turkusowym. Ta pasta jest trochę jaśniejsza, więc też będzie to widać. Na tym czarnym odbiłam takie okręgi, liczby i napisy takie. Też wydało mi się to męskie, pasujące do męskiej kartki. A w tle właśnie tryby. Tam też są takie ala tryby na tym papierze, więc wydawało mi się, że będzie pasować. I moje gesso już jest tutaj na skraju swojego życia. Już jest takie bardzo gęste i na dnie, także akurat, żeby dokonać swojego żywota. I tak jak mówiłam, sobie brudzę najpierw delikatnie oczywiście, a potem już coraz śmielej wjeżdżam tam w ten papier. Robię też na brzegach, tak jakby ala postarzenia. I w sumie spodobał mi się ten efekt. Im bardziej chaotycznie i tam rozjeżdżałam tym czarnym, tym fajniej to wyglądało. Tak ja uważam. I też właśnie mam kilka takich mediów suchych, z którymi chciałabym właśnie zrobić kartki, użyć ich jako masek. I jestem ciekawa też właśnie, czy może byście chcieli to zobaczyć, co ja z tego wymyślę. Jeżeli tak, to dajcie znać w komentarzu, to postaram się to nagrać.
Nie robiłam drugiej warstwy, żeby właśnie nie zasłonić tego turkusu. Dopiero podnoszę tutaj właśnie tą kartkę z notesu na warstwę z tektury. I tam też postarzam na czarno. Gesso jest matowe, więc i taki tępe jakby. <laughs> Taki no. No nie błyszczy się i no ja to tak nazywam, że taki tępy efekt wychodzi. <clears throat> Mam nadzieję, że dobrze to zrozumiecie. I właśnie fajnie to tak jakby zmatowiło to jeszcze bardziej ten papier. Takie fajne plamy tutaj porobiły się. I żałowałam, że przykleiłam tą właśnie spodnią warstwę, bo mogłam tak bardziej pociapać, tak jak tutaj. I właśnie bardzo mi się to spodobało. Pobrudziłam zatem w całości to i myślę, że to też fajnie wygląda.
Ale te zdjęcie na tej kliszy można nakleić na górę albo wyciąć ten jaśniejszy środek i podłożyć je pod spód. Ja nakleiłam na górę z taką delikatną właśnie jaśniejszą ramką i też myślę, że to się fajnie odznacza. I tutaj przestawiam kompozycję. Jednak bardziej mi się podoba ten zielony kwadracik u góry. I jak już jest wszystko podniesione i wiem, jak to chcę, to jak chcę to przykleić, no to chwytam za klej. Ja kleję na klej na gorąco, żeby się wyrównała ta powierzchnia pod spodem. Nawet jak gdzieś tam będzie maska w miejscu klejenia, to taki klej na gorąco fajnie to wyrówna.
I w tym filmie to wszystko. Dziękuję, że byliście ze mną. Dajcie znać, jak Wam się podoba kartka. I do następnego razu. Cześć!